Hej, czy robię idiotę albo czy robisz idiotę z siebie, podchodząc do kobiet? Pewnie nieraz słyszałeś o czymś takim, bo ja słyszałem nawet od najbliższych czasami znajomych, z którymi bawiłem się, spędzaliśmy cudownie czas, dzięki mnie poznali dziesiątki, czasami nawet kilkaset kobiet w swojej całej kadencji i czasami taki ktoś potrafi wam powiedzieć, że pajacujesz albo że jesteś pośmiewiskiem, bo podchodzisz do kobiet, że zaczepiasz te kobiety. Pewnie być może nieraz słyszałeś taką opinię. Powiem wam <clears throat> z takich moich obserwacji. Kiedyś taki zrobiłem eksperyment społeczny, bo to trzeba używać takich słów dla wielu ludzi, którzy ich horyzonty po prostu są za niskie, żeby pewne rzeczy zrozumieć, trzeba więc tłumaczyć krok po kroku. Zrobiłem taki eksperyment społeczny, ubrałem kaftan bezpieczeństwa, polałem się krwią i wsadziłem kurczaka w buzię. Zrobiłem ten eksperyment społeczny w dwóch miejscach. Jeden przed Filharmonią Szczecińską, drugi eksperyment społeczny na ulicy. Przed Filharmonią Społeczną, przed Filharmonią Szczecińską, <laughs> nie społeczną, tylko szczecińską, przysnąłem, wybaczcie. <laughs> Pod Filharmonią Szczecińską, gdy stałem z tym kurczakiem w buzi, cały umazany krwią i tutaj w tym kaftanie bezpieczeństwa, mówię, nie no, setki osób do mnie podejdą, zapytają, o co chodzi. Wiecie, ile osób do mnie podeszło? Dwie. Zapytały tylko, czy to jest protest przeciwko kurczakom i poszły dalej. W Filharmonii Szczecińskiej trzeba przyznać, że jest większość ludzi na pewno na pewnym poziomie. Ten poziom świadczy o tym, że ci ludzie byli również w wielu miejscach na świecie i świrów w cudzysłowie, czy wariatów, tak jak niektórzy mówią, to jeżeli ktoś, może inaczej, moje jest takie skromne zdanie, ale tylko moje skromne, jeżeli każdy z was zwiedziłby cały świat, poznał wszystkie kultury ludzi na świecie, to nigdy, nigdy byś nie zwrócił uwagi na takie futro, w którym czasami byłem, na taki strój, bo tych stroi widziałeś miliony i to takich ludzi, że w głowie się mieści. Ale jeżeli ty byłeś tylko w